Oscarowa animacja dla całej rodziny Ratatouille.
Na program zaprosił sponsor, producent kaw Tchibo.
Na program zaprosił producent leku Pyralgina na ból o dużym nasileniu oraz gorączkę.
Ciepłej, rodzinnej atmosfery życzył sponsor programu, producent sosu tatarskiego Winiary.
Witamy Państwa, to już tradycja. Zapraszamy Państwa na emisję mikołajkowego bloku reklamowego.
Im więcej nas będzie przed telewizorami, tym więcej pieniędzy zostanie przekazanych na leczenie chorych dzieci w całej Polsce.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
Rozpakuj radość z Orange. W świątecznym zestawie dwa smartfony Samsung Galaxy S8 i Samsung Galaxy J5. Kup Orange Love i tylko teraz odbierz Samsung Galaxy J3 w prezencie. Dołącz do sieci numer 1.
Orange.
Poprosimy tę choinkę.
Teraz odchodzi się od choinek na święta. Aha, ktoś tu myśli o wakacjach. Wszyscy myślą o wakacjach, odkąd w Plusie nie płacisz abonamentu aż do wakacji.
Zaoszczędzimy na tym kokosy.
Tylko żeby wam palma nie odbiła. Brawo wy! Brawo my!
W Plusie na święta abonament za darmo aż do wakacji, czyli nawet 7 miesięcy gratis, dwa razy więcej internetu, reszta bez limitu i Huawei Mate 10 Lite w supercenie. Plus wesołych świąt.
Kiedy mamy zatkane nosy, nie czujemy ulubionych zapachów.
I mówimy tak.
Ale pomóc nam mogą leki na niedrożność nosa. Oba zawierają tę samą substancję czynną. Pomagają zwalczać dokuczliwe objawy. Produkowane są przez uznane firmy. Tyle, że mój jest tańszy. To jakaś nowość? Xylometazolin Teva. Zdrowie w dobrej cenie.
Teva to szeroki wybór wysokiej jakości produktów na różne dolegliwości. Zapytaj farmaceutę o leki Teva. Zdrowie w dobrej cenie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
A kiedy dopada nas zgaga i nadkwaśność, pomóc nam mogą leki na zgagę. Oba zawierają tę samą substancję czynną, pomagają zwalczać dokuczliwe objawy, produkowane są przez uznane firmy. Tyle, że mój jest tańszy. To jakaś nowość? Teva. Zdrowie w dobrej cenie.
Kojarzysz to uczucie beztroski zaraz po depilacji? A gdyby tak trwało przez 8 tygodni? Philips Lumea dzięki delikatnym impulsom światła na długo zapobiega odrastaniu włosów. Bez bólu i wrastających włosków, nawet w tak delikatnych miejscach jak pachy czy okolice bikini. Zapomnij o depilacji nawet na 8 tygodni i ciesz się beztroską, jaką daje zawsze gładka skóra. Nowa Lumea z nasadkami dopasowanymi do różnych obszarów Twojego ciała. Innovation and You. Philips.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
Kochana mamo, dziękuję za wszystko, co robisz w czasie świąt. Myślisz, że tego nie widzimy, ale widzimy. Przynajmniej ja. Dziękuję za te zwykłe rzeczy, które dzięki tobie stają się takie magiczne. Nie wiem, jak ty to robisz, ale może jesteś czarodziejką? I choć jestem już prawie zupełnie duża, to dzięki tobie, mamo, zawsze będę wierzyć w magię świąt. Wesołych świąt, mamo.
Tesco. Ciesz się tym, co dobre.
Kochanie, mam grypę.
Panowie, muszę lecieć.
Nie wiemy, czy istnieją tacy fantastyczni mężczyźni, ale istnieje takie lekarstwo. Vicks Antigrip Complex zwalcza 6 objawów przeziębienia i grypy, oczyszczając drogi oddechowe. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
A gdy przeziębienie wyrywa was ze snu, sięgnij po Vicks VapoRub, który leczy katar, łagodzi kaszel i podrażnienie gardła. Vicks VapoRub. Jeden lek na 3 objawy przeziębienia. Wszyscy się śpisz i ty.
Kiedy twoje dziecko zaczyna się wiercić, przewracać na bok czy raczkować, przewijanie może być trudne, a pieluszki mogą stać się trochę za luźne. Czas wtedy wybrać pieluchomajtki Pampers Pants, które doskonale dopasowują się do kształtów ciała maluszka. Łatwo je założyć, nawet wtedy, gdy twoje dziecko jest w ciągłym ruchu. Doskonale dopasowane, utrzymują skórę suchą aż do 12 godzin. Kiedy twoje dziecko zaczyna raczkować, to wiesz, że nadeszła pora na pieluchomajtki Pampers Pants.
Mamo, skąd się bierze odporność?
Z witamin i minerałów. Suplement diety Vibovit Max Odporność dzięki unikalnemu połączeniu witamin i minerałów wspiera odporność. I ma pyszny smak czarnego bzu. Żelki Vibovit Max Odporność.
Stworzyć samemu idealną kartkę świąteczną? U nas wygląda to tak, że mama haruje w kuchni.
Książka!
A niby kiedy?
I każdy jej pomaga.
Czy ja wyglądam, jakbym umiał rysować?
Można to zrobić w telefonie.
Kolejna do kosza, no nie mogę!
Teraz możesz. Stwórz kartkę świąteczną i wyślij ją do kogo chcesz. Wystarczy wejść na rzeczdobrzy.pl. W T-Mobile codziennie do wygrania dwa ekskluzywne smartfony Samsung Galaxy S7 i 2 lata abonamentu za darmo.
Dla ciebie i kogoś z twoich bliskich. Na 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 na.
Oglądając mikołajkowy blok reklamowy, pomagasz chorym dzieciom.
Ciężarówki Coca-Cola już w drodze. Podziękuj wszystkim tym, którzy sprawiają, że święta są wyjątkowe.
Dlaczego tak lubię proste rozwiązania? Bo działają najlepiej. A żeby wyglądać młodo, potrzebuję tylko trzech rzeczy. 24 godzin nawilżenia, skutecznej redukcji zmarszczek i ochrony przed słońcem. Nowość Nivea. Przeciwzmarszczkowy i ujędrniający krem z masłem shea, olejkiem z pestek moreli i filtrami UV. Wybrałam pielęgnację idealnie dobraną do mojego wieku, aby wyglądać pięknie. A ty? Nowa przeciwzmarszczkowa linia z olejkami młodości od Nivea.
LTE, LTE, wszyscy cieszmy się. Kiedy net z kopyta pnie, laptop przyda się. Hej, LTE, LTE, szybko testuj je. Bierzcie z plusa moc prezentów i radujcie się.
Co za wesoła nowina.
Brawo ty!
Brawo ja!
Najlepsze prezenty na święta. Weź super laptop Lenovo IdeaPad. Przetestuj także internet LTE z najlepszym zasięgiem od Plusa za jedyne 9 zł. Plus wesołych świąt.
Ty chcesz szybko spróbować czegoś innego. My zaspokoimy Twój apetyt na nowe doświadczenia. Płać szybko i wygodnie kartą Visa i wygraj wyjazd na zimowe Igrzyska Olimpijskie Pjongczang 2018 lub do Park City w Utah. 10 tysięcy złotych na zakupy oraz setki innych nagród. Visa. Wszędzie tam, dokąd zmierzasz. Szczegóły i regulamin na visa.pl.
Już 500 000 osób wzięło udział w wyzwaniu smaku. Dziękujemy za wspólną zabawę i prawdziwe emocje. Wiemy już, co smakuje Wam bardziej. Aż 59% z Was wybrało Pepsi. Niech smak zadecyduje również w święta. Postaw Pepsi na swoim stole i świętuj ze smakiem. Wybór jest chwilą. Zasmakuj go. Pepsi.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
Żeby wygrać z długiem, potrzebowałem kogoś takiego jak mój dawny trener, kto wszystko zaplanuje i będzie po mojej stronie. Pomógł mi doradca z GetBack.
Zadzwoń 800 230 230. GetBack. Razem wygramy z każdym długiem.
Co jest ważne w święta? Najładniejsza choinka? Pieczołowite przygotowania? Świąteczne dekoracje? Pierwsza gwiazdka? Tak naprawdę ważne jest, by być razem przy wspólnym stole. Winiary. Dbamy o to, co ważne.
Marzy nam się, żeby mały miał komputer do nauki.
Niezły pomysł. I dlatego dobrze wybrać kredyt tu i teraz, bo warto spełniać każde marzenia, zwłaszcza tu i teraz. Kredyt gotówkowy bez oprocentowania w Plusbank dostępny w blisko 1300 oddziałach Plusbanku, punktach sprzedaży cyfrowego Polsatu i Plusa. Numer 1 w rankingach.
Miał być do nauki.
Przecież się uczę.
Z czego powstaje Tymbark? Z wczesnych poranków i sadowniczej pasji, z ciężkiej pracy, z hojności ziemi, z rodzinnych wartości, z zachwytu nad pięknem przyrody, z miłości do tego, co nasze.
Jakby nie mogli powiedzieć, że swoich jabłek, moich wiśni i porzeczek Stefana.
Tymbark. Z naszych jabłek, z naszych wiśni i porzeczek Stefana. Zawsze bez konserwantów.
Ciesz się świętami jak dziecko. Wspaniałe prezenty pod choinkę czekają na Ciebie w Biedronce. Lalki Kraina Lodu z dwiema sukienkami lub księżniczka z akcesoriami. Tylko 79,90 za sztukę. Duży wybór zabawek w biedronkowych cenach w świątecznym folderze. Biedronka.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
What do I call this feeling that's swelling up in me? Thank you so much for this feeling that lets me be so free. I think I'm gonna call this feeling what I picked up from a long, long, long.
I już wiesz, że to ten jedyny smak.
Call this feeling? Do I call this feeling?
Mam smaka na maka.
Na dworze mróz i święta już. Pierwszej gwiazdki blask mówi, że już czas odkrywać najlepsze z chwil. Szczerość, co w tobie się tli. Świąteczny czas.
Na pierwszą gwiazdkę zaprasza Oranżada Helena. Autentycznie najlepsza.
Ale tego jest!
Jest, jest. I soundbar, i telewizor, i HBO, i Cinemax, i Eleven, i Polsat Sport.
Krzysztof Ibisz, co ty tu robisz?
Tonę w prezentach.
W świątecznej promocji z każdym pakietem hity na HBO i Cinemax oraz emocje na Eleven Sports i Polsat Sport. Teraz telewizja bez opłat nawet przez 7 miesięcy. Do tego telewizor Samsung z soundbarem w atrakcyjnych ratach. Cyfrowy Polsat.
I teraz ostatnie sekundy dzielą nas od zwycięstwa. I koniec! Jesteśmy...
Dziękujemy, że byliście z nami.